Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jak widzicie, jesteśmy w studiu, więc co możemy robić? Oczywiście nagrywamy materiały i dzisiaj nagrywamy, powiedzmy, że recenzję, bo chyba tak by trzeba to opisać. I dzisiaj materiał będzie krótki, szybki, na temat, ponieważ pojawiło się trochę nowości od Mancrafta, które chcielibyśmy Wam pokazać. A dokładniej mówimy tu przede wszystkim o nowym froncie od Mancrafta, który tutaj widzicie już zamontowany na gotowej replice, ponieważ ta replika będzie miała oddzielny film i już nie chciałem jej rozbierać, przyznam się szczerze, po to, żeby Wam tylko nagrać krótki opis tego frontu i tak dalej. Więc jest to w tej konfiguracji w całej replice, tak jak tutaj widzicie, i to jest najważniejsza nowość, która się pojawiła. Jest to akurat froncik w długości 10 cali, czyli powiedzmy około 25 cm. Jest to nowy froncik od Mancrafta, o który przyznam się szczerze, sam bardzo długo Mancrafta prosiłem. Pytałem, drążyłem, męczyłem im bułę po to, żeby pojawiło się coś, co jest to pierwszy taki front, który ma pełną szynę RIS na górze. I dla mnie to było bardzo ważne, aby pojawił się po prostu front, który nie jest w jakiś sposób podzielony, tylko mamy całą pełną szynę od początku do końca i możemy tutaj montować coś innego niż zazwyczaj. Czyli wreszcie możemy tutaj zamontować na przykład scope switcha. Osobiście dla mnie ten element był elementem kluczowym i w każdym dzielonym froncie z dzieloną szyną RIS było to po prostu nieosiągalne. I dlatego dla mnie osobiście ten front jest bardzo ważny. Ja się bardzo cieszę, że się pojawił i to jest coś, na to czekałem i o co ja osobiście męczyłem Mancrafta. Właśnie z myślą o replikach z scope switchem. I co tutaj możemy dalej powiedzieć? Oczywiście o froncie. To jest długość 10-calówka, czyli taka dość powiedzmy standardowa do zrobienia fajnego szturmu. Tutaj macie oczywiście szturm z HPA, ale to będzie troszeczkę inny film. Będziemy się o tym rozwijać. I poza tym, że mamy na górze pełną szynę RIS, która tutaj co prawda ma jedną wadę. Niestety mamy tutaj takie poszerzone, nie mam tu nacięcia jednego, tu brakuje i tu drugiego brakuje. Więc też będę pytał Mancrafta, czy da się to zrobić, żeby to było tutaj też ponacinane, żeby szyna była ciągła, nie była, tak jak tutaj widzicie, z tym takim plackiem bez nacięć. Czyli tutaj w razie czego w tym miejscu nie możemy dać śruby montażowej. Ale poza tym, poza szyną RIS mamy oczywiście M-Locka i M-Lock jest z wszystkich praktycznie stron, bo mamy i na skosach, na bokach, od dołu i tak dalej. Przy długości 10 cali mamy po 5 komórek w każdym miejscu i możemy te szyny w pełni wykorzystywać do montażu akcesoriów. Więc moim zdaniem bardzo fajnie się to prezentuje.
Jest to oczywiście wykonane z aluminium i jest to tak samo montowane jak każde inne fronty Mancrafta, czyli po prostu mamy tutaj śruby, które zaciskają się na naszym barrel nucie, na naszej nakrętce od lufy zewnętrznej, która też oczywiście jest w zestawie i naprawdę wszystko siedzi super. I na body Mancrafta, jak widzicie, siedzi to bardzo, bardzo ładnie i naprawdę leciutkie, fajne i wreszcie z pełną szyną RIS. Naprawdę jest to coś, na co czekaliśmy i coś, co po prostu chciałem Wam pokazać. Dodatkowo mamy tutaj też oczywiście oznaczenia M-Locka oraz oznaczenia Mancrafta tutaj poniżej. Czyli mamy też te oznaczenia standardowo, które możemy znaleźć na naszych frontach od Mancrafta, które pojawiły się wcześniej. A teraz przy okazji, skoro już mamy froncik, to też chciałem opowiedzieć Wam trochę o nowym body. Co prawda body pojawiło się już jakiś czas temu, nie jest to, powiedzmy sobie szczerze, nowość, te body jest już od jakiegoś czasu na rynku i ja już miałem okazję się nim troszeczkę pobawić. Jest to druga repliczka z takim body, którą składam i w sumie to druga w HPA. No, druga w HPA. I moim zdaniem te body wygląda bardzo fajnie i bardzo fajnie komponuje się tutaj z tym frontem. Jedyne co troszeczkę nam nie pasuje, to na przykład z Mattelem gadaliśmy, to tutaj no, jest taki rad i może można by ten front jakoś tak zwęzić, żeby on się tutaj schodził do naszego body. O, tutaj, a nie jest tak faktycznie wystający. Albo front zwęzić, albo może poszerzyć body po to, żeby się to wszystko ładniej zgrywało, bardziej płasko. A co do body, tutaj jak widzicie, body troszeczkę bardziej nowoczesne i naprawdę moim zdaniem prezentuje się bardzo fajnie. Masa przetłoczeń, masa dodatkowych rzeczy i po prostu to wszystko prezentuje się super. I mimo, że jest to body niewiercone, niecięte, nieprzerabiane, to ono jest dalej bardzo lekkie. Choćby ze względu takiego, że deflektor też jest, no w sumie jest cięty, tak? No jest tutaj powiercony, deflektor jest po prostu wydrążony. Dzięki temu te body jest troszeczkę lżejsze od standardowego, niewierconego body, nieciętego body, niespeedsoftowego body. I moim zdaniem naprawdę wygląda super. Jedyne co, to jak widzicie, zwalniacz magazynka mamy mancraftowy i on tutaj pasuje moim zdaniem bardzo fajnie, jeżeli chodzi o nacięcia, o kształt i tak dalej. Natomiast selektor mancraftowy, przyznam się, że mi tutaj nie pasował. On jest w takich trójkątach i jakoś tak niekoniecznie zgrywał się z tymi paseczkami, nacięciami, które mamy tutaj na korpusie, dlatego poszedł po prostu selektor od Retro Arms, bo moim zdaniem po prostu ładniej tutaj pasuje, ładniej się zgrywa, po prostu pasuje do tego designu. I naprawdę fajnie to się wszystko prezentuje. Moim zdaniem body jest kozak i szczerze polecam i wykonanie naprawdę super. No a zresztą tak jak to z body Mancrafta. I tutaj jeszcze się odniosę do jednej rzeczy.
o której tam było dość głośno, tak? Body z luzem Mancrafta. Powiem tak, zdarzają się rzeczy, zdarzają się fuck-upy, sam miałem okazję, że coś się zdarzyło z body nie tak, na przykład dostałem w dwóch kolorach anody, bo były takie sytuacje, jak najbardziej, z tym, że jeżeli macie taką sytuację z Mancraftem, to po prostu bierzecie maila, bierzecie telefon, dzwonicie, piszecie, wszystko idzie załatwić i wszystko zostało załatwione tak samo z tamtym body, jak i z moim body, wszystko zostało załatwione od ręki, bez żadnego problemu, po to, żeby klient miał to, za co zapłacił, to, czego oczekiwał. Tyczy się to wszystkich rzeczy od Mancrafta. Jeżeli dostaniecie coś, cokolwiek, co ma jakąś wadę, ma jakieś uszkodzenie, piszcie, kontaktujcie się z Mancraftem, oni to załatwią. Im naprawdę zależy przede wszystkim na tym, żeby ta obsługa klienta była na naprawdę wysokim poziomie, za co ich bardzo szanuję i to jest firma dzięki temu, z którą chcę współpracować. Naprawdę oni dbają o to, żeby klient był zadowolony. Jeżeli coś Wam się dzieje z reduktorem, coś się dzieje z silnikiem, coś się dzieje z body, dostaliście krzywe, źle pomalowane, cokolwiek, piszcie po prostu. Oni naprawdę pomogą i załatwią tą sprawę po to, żebyście byli po prostu zadowoleni, żeby klient był zadowolony, bo satysfakcja klienta jest, co by nie mówić, najważniejsza. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten film, to tyle. Ja Wam tu jeszcze pokażę, jak to się wszystko prezentuje tutaj, bo moim zdaniem po prostu jest kozackie. I bardzo mi to body odpowiada i jeszcze z tym froncikiem naprawdę siadło to kozak. Ja jestem super zadowolony i szczerze po prostu polecam. I przyznam się szczerze, takie korpusy ja chciałbym mieć na sklepie, ale jest to dość drogi gips, więc raczej ściągam je pod zamówienie, pod konkretne buildy dla klientów, ale jeżeli ktoś jest czymś takim zainteresowany, to jak najbardziej możemy coś takiego przygotować, możemy złożyć taką replikę u mnie w serwisie, czy na przykład taką właśnie w HPA, jak tutaj macie z Wolfem, ale o tym będzie oddzielny film, czy na przykład na AEG-u, tak jak składałem już wielokrotnie dla wielu klientów. Tym dzisiaj kończymy. Jeżeli oczywiście ja o czymś się powiedziałem, macie jakieś pytania, albo macie sugestie na przykład do Mancrafta, że chcielibyście jeszcze jakiś rodzaj frontu, bo ja wiem, że to nie jest jedyna nowość z frontów, która się pojawi, bądź pojawiła, bo nie wiem, kiedy ten film się pojawi, ale jeżeli jesteście zainteresowani czymś nowym, chcecie coś podpowiedzieć, na coś czekacie, to piszcie w komentarzach, bo Mancraft dość mocno się rozwija. Co prawda o tym będzie też oddzielny film, o całym rozwoju tej firmy. Idą do przodu z nowymi rzeczami, więc będzie się pojawiać sporo ciekawostek, sporo nowości. Co prawda musicie się uzbroić w odrobinę cierpliwości do tego, ale będzie tego tylko więcej. Ale jeżeli dalej macie jakieś sugestie, to piszcie, bo Mancraft też lubi takie badania rynku i oni też chcą wiedzieć, czego wy oczekujecie i czego chcecie. Więc ja serdecznie zapraszam do komentarzy. Ja zawsze czytam, Mancraft też przeczyta, a jak nie przeczyta, to ja im podpowiem. A ja w tej chwili bardzo dziękuję przede wszystkim Mancraftowi za dostarczenie fronciku na recenzję, abym mógł Wam go zaprezentować, pokazać tak jak to się prezentuje na tym buildzie, bo ten build jest praktycznie full Mancraft, jeżeli chodzi o to, co można było od nich kupić poza napędem. Dziękuję też Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję również patronom za wsparcie. Prywatnie zapraszam do mojego sklepu internetowego ulatindustries.pl. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmie.